The adventure starts here.
Mama, ała!
Co to?
Kurwa, mówię, uważaj z tym. Okej.
Yeah, thank you! Ale zeskoczyłam, widziałeś to? Wyglądałam jak Vin Diesel normalnie w swoim najlepszym akcie, nie? Witam Was w kolejnym zimowym vlogu. Tym razem nie z piwnicy, a z góry Ski Sundown w New Hartford w stanie Connecticut. A mają tutaj taką promocję na tej górze, że zjeżdżania nocne są troszeczkę tańsze i postanowiliśmy sobie zrobić dzisiejszy wieczór sobotni zjeżdżaniem rodzinnym, łącznie ze znajomymi, którzy właśnie zaraz do nas dołączą. I dzisiejszy vlog będzie wszystko na temat...
Na skiing.
Tak, wszystko na temat zjeżdżania na nartach, na skiing. Tu jest Maja, z tyłu stoi Hubert, czeka, a ja jestem w kolejce po bilety. Bilet na takie 4 godziny wieczorne kosztuje 44 dolary od osoby i 40 od dziecka. Troszeczkę to jest droższe w ciągu dnia. I will take two adults for night and one for a child.
Two adult night tickets and two snowboard and boot rentals.
Thank you. Thank you. Okay. Bilety są kupione. Mamy trzy. Wam teraz do światła pokażę, jak takie bilety wyglądają. No dosyć standardowo, tu będzie napisane Junior, akurat tutaj Mai. Wygląda tak. Włożę sobie, słuchajcie, na kask. Mam taką naczepkę, kupiłam. W sumie to przyszło razem z GoPro. Taka naczepka na kask, więc sobie ją dzisiaj przymocowałam, bo to jest mój pierwszy sezon z GoPro. W sumie na nartach, dlatego pomyślałam, że zrobię o tym vloga, bo nie jeździliśmy 2 lata z racji remontu. Ci, co oglądają nasze vlogi, to wiedzą, że mamy remont w domu i po prostu trochę mamy mało czasu tej zimy. Hubert próbuje założyć swojego buta. Mieliśmy je zimne w garażu, no i oczywiście zimny but ciężki jest do nałożenia. Zaraz będzie pomagał Mai. Tutaj jest cały ten lodge, tak się mówi lodge tutaj na dole. No i tutaj są stoki. Jest kilka stoków narciarskich. Co nasi znajomi zdążyli do nas dojechać. Będą kupowali też bilety. Oni muszą sobie wynająć sprzęt, także będą jeszcze wynajmowali. Zobaczymy, jak taki wynajem wygląda. Witam Was!
Hej!
Hej!
Za ciężko.
<laughs> O, za cienko.
Ale musisz trzymać, a. No niestety jesteśmy nieprzygotowani tak, jakbyśmy chcieli.
Tak. A jak nieprzygotowani? Bardzo dobrze.
Rowerowy kask.
Nie szkodzi. Ja też na rowerowym ci powiem, że zaczynałam.
Tak? Aha.
Ja ci powiem, że pierwsze 5 razy jak zaczynałam zjeżdżać, a nauczyłam się jak miałam 35 lat, także byłam dorosłą osobą, to zjeżdżałam w kasku, potrójnych spodniach od dresu, bo wiesz, nie kupowałam nic, bo nie byłam pewna.
I z poduszką.
<laughs> Tak. I dopiero po roku czasu, po całym sezonie, byłam 5 razy w jednym sezonie, już wiedziałam, że następny sezon będę chciała to zrobić, dopiero poszłam sprzęt kupić. To nie ma co, wiesz, to jest...
Trzeba sprawdzić.
Tak, trzeba sprawdzić, czy się lubi, czy się w ogóle ma...
Patrzyłaś na te trasy, któreś masz wybrane?
Nie, wiesz co? Ustaliliśmy z Hubertem, że skoro nie jeździliśmy 2 lata, to najpierw zaczniemy od oślej łączki, żeby trochę Maję przetrenować.
No. To najpierw
Też taki samemu się trochę przyzwyczaić z powrotem. No i przy okazji, wiesz, Alicję tutaj będziemy też troszeczkę uczyć. Także zaczniemy tam i zobaczymy, jak wyglądają nasze kwalifikacje.
to jest narzędzie, które używaliśmy też na łyżwach.
Tak?
Tak. Znaczy wiesz, dajesz i Alka i tam w razie czego jakoś za rączkę, nie?
Mhm. Aha, za rączkę w ten sposób?
No bo to jest tak grube, że ona może złapać normalnie, nie?
Aha, rozumiem, okej. I w tym momencie, no tak, rozumiem.
Wiesz, nie wiem, jak to będzie na nartach, zobaczymy.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że nam się uda. Zaraz będziemy wchodzić do rental shop. Ja jeszcze butów swoich nie założyłam. Zawsze, słuchajcie, wchodzę na stok w takich butach. Mam takie <laughs> stare buty, które...
Kapcie.
Tak, wiem, że jak mi ktoś nawet zakorpi, to nic się nie stało, ale to mi się jeszcze nie zdarzyło, ale nigdy nie wiadomo, nie? I ja je po prostu zostawiam na stoku tam pod stołem. To my idziemy wypożyczyć ten sprzęt. No to wchodzimy. Widzicie, pisze rental pisze na takich nartach, na deskach. Także są zaznaczone. No i to jest to miejsce, gdzie się wypożycza. Nie jestem pewna, ile to kosztuje, także jak się dowiemy ceny, to wam wszystko powiem. Aha, muszą wypełnić aplikację. Ja to robiłam 10 lat temu, jak wypożyczałam wtedy narty, jak się uczyłam. I zdążyłam zapomnieć, że to jakaś forma była do wypełnienia, dlatego nie za bardzo mogłam tutaj doradzić nieznajomym, ale to jest łatwe do ogarnięcia. Tu imię, nazwisko, numer buta, no i na końcu podpis, że jakby co, to jesteś pewnie odpowiedzialny za to wszystko.
Tak jest.
No i to było tyle. I zaraz się dowiem, jakie ceny są. Także mamy do opuszczenia dwoje dorosłych i dziecko. No i tutaj są te buty, a właśnie zbliżę wam troszeczkę. Dużo mają tych butów, także jest tutaj sporo do wyboru. Tutaj sobie ludzie zostawiają swoje buty. Nawiasem mówiąc, wiecie co, ja też tu zostawię buty, czemu nie, nie? A tutaj jest do wypożyczania narty. No i oczywiście jak już masz tą całą formę i sprocesujesz, najpierw dają ci buty, a potem wypożyczają ci narty. Hubert poszedł po coś do samochodu, znajomi zakładają buty na wypożyczalnię, a ja idę do toalety. Tam jest miejsce, gdzie można sobie zjeść ciepły posiłek. O, tam można zamawiać, wam pokażę gdzie. O tu taki bar, ciepłe posiłki, tu można sobie usiąść, a ja idę do toalety. Tutaj też są locker rooms. Akurat my z locker room nie będziemy korzystać, ale jest taka możliwość, tu po ścianie też. I tu jest jeszcze więcej takiego miejsca do siedzenia, gdzie można się wychillować w takim fajnym drewnianym klimacie.
Także jeszcze mały przystanek na toaletę i będziemy szli powoli na górę. Ala z Mają na oślej łączce, na tej większej, nie na tej zupełnie małej.
I jesteśmy gotowi.
Jesteśmy gotowi, tak. Także dziewczyny praktykują sobie na razie tu troszeczkę i za jakieś pół godzinki przejdziemy już na troszeczkę większą górę z nimi. Niech sobie Maja przypomni, a Alicja niech trochę bardziej komfortowo się poczuje i będziemy dawać z nimi. A co? Do odważnych świat należy. Jak ja to mawiam, Ameryka jest dla byka. Dobrze, Majuszka, podnieś kijki, super. Dobrze, z taśmy zjechała dobrze, przypomniała sobie stare czasy sprzed 2 lat. Wydaje mi się, że nie będzie źle. Tutaj jedzie Hubert, za nimi Marta, ale będziemy dawać czadu na oślej łące, zrobimy tutaj furorę. Chodź, Majuszka. No, przypomnij sobie, kochanie, jak to jest. Podobno takich rzeczy się nie zapomina. Najpewniejszy sposób, słuchajcie, robienie nart na pizzę, czyli na pług.
Powoli na dół. Jak będziesz szybko jechać? No.
Ojejka.
Nie aż tak to mnie się...
No właśnie. Nauczymy cię znowu, jak wstawać. Tak? Kijek, Maja? Chwyć. Super. O, poddała się. Pierwszy etap. Nie musisz, Maja, mieć gogli nałożonych, jak nie chcesz. Musi, dobrze. Maja musi, jak prawdziwa dama na stoku, musi mieć całe oprzyrządowanie założone. Nieważna jazda, nie? Ważne, żeby wyglądać stylowo. Maja już zjechała parę razy, przypomniała sobie stare dobre czasy przy 2 lat i będzie teraz zjeżdżać z mamusią, tak?
Okej, jak chcesz przestać, możesz zrobić tego, bo jak chcesz klęczać i tak, i pizzę i skręcić.
Aha. Tak, Maja tłumaczy wszystkim, jak się zjeżdża teraz, no.
Tak, dobrze.
<laughs> Dobrze, pięknie. Dobra, Majciu, to teraz zjeżdżaj, a mama cię ładnie nagra, będę jechać za tobą, okej?
Wait a second, Ala.
Majcia, zjechałaś na pizzy, ale zjechałaś bez żadnych problemów. Tak, a dzieci zostały, a my razem z Martą ubieramy się na dużą górę, na to. Widzicie? Także na krzesełka i jechamy na prawdziwe narciarstwo. A nie tu jakieś przedszkole. Tak jest. Dobra.
Dosyć szybko, nie?
No.
Zabiera, nie?
Tak dawno nie byłam na nartach.
Dawno nie byłaś?
No i czekałam, aż moja siostra dorośnie.
Ile lat temu ostatni raz? A, no tak, ale Alicję, no i widzisz, doczekałaś się.
Ładnie.
No. Ja ci powiem, że wieczorne zjeżdżanie ma taki klimat, nie? Zupełnie inny niż w ciągu dnia.
Prawda.
Nie, no na te mody to ja na pewno... Tu mnie zjechała na bank, nie? W ogóle.
Ja słowa, chociaż tutaj to mi się wydaje, że można skakać trochę, nie?
Tak.
Jak się rozpędzisz.
No, ja dlatego będę tak dużo skręcać, wiesz? I hamować. Żeby się nie rozpędzić za bardzo, bo to najgorzej się rozpędzić, jak stracisz równowagę, to już lecisz, nie?
No.
Tylko raz mi się zdarzyło tak upaść, no bo wiadomo, nie? Upadłam wiele razy, ale tak, żeby wylądować tam w tych laskach takich, wiesz, się na takim krzaku zatrzymałam.
I co?
I właśnie, wiesz co, przez prędkość. Po prostu jak już się ratowałam na samym końcu, to prędkość już mnie zgubiła, nie? Już po prostu turlałam się i wyturlałam i zatrzymałam się na takim krzaku i...
No.
No i <laughs> na tym się skończyło, nie? Na tych barierkach. O, zobacz, patrz na gościa. Wow! O, sfilmowałam go.
No.
No.
Mega.
A ten tutaj? O, ta też spróbowała, zobacz. Odważni, odważni. No. To nie będę ja. Nie w tym życiu. Dobra, biorę poprzeczkę do góry, bo będziemy się rozładowywać. Wihi. Nice. Okej, jedziemy. Włączam wam muzyczkę. Nice. Yeah. <laughs> Woohoo. O, ale ładne jeziorko. To w ciągu dnia musi ładnie wyglądać. Łączą się szlaki. A to my jedziemy dalej. Tu ładnie oświetlone. Tu są te mołdy. Ale mołdy, słuchajcie. Tu nie będzie prosto zjechać. Te mołdy są tutaj straszne. Oh, sorry.
Udało się! Gratulacje! <laughs> Ale ci powiem, że na końcu te mołdy takie, wiesz, te... Ja tam się podbijam ostro.
No czułam, ja tak czułam, tak wiesz, jak na rollercoasterze zjeżdżasz.
Tak. Podejście numer 2. Jestem na lifcie z moim mężem.
A wyciągu na lifcie to możesz, kurde.
<laughs>
Na lifcie to możesz wisieć, tak?
Tutaj jest tak oblodzone, że ci powiem szczerze, że jedne były takie momenty, że ja chciałam zahamować, ale było bardzo oblodzone i po prostu nie chciało mi się zatrzymywać narta, nie chciałam mi pługiem robić.
Możesz tutaj zjechać fajnie.
Zacznę od tego gościa. Patrz, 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 patrz. Nice. Widzisz? Mariusz jedzie, Marta jedzie, ja i Hubert. Jedziemy!
Za bardzo z nogi, nie?
Dokładnie, to masz takie...
Widzicie te sanki za wami? To ja się na nie położę. Najodważniejszy mnie podepnie i jadę. Dobra, jedziemy. Na mołdy. No nie jest łatwo, nie jest łatwo, no. Słuchajcie. Tu spróbuję na pizzę. Dobra. Dam radę.
Bad timer mi pisał.
<laughs> Daliśmy radę.
<laughs>
A w międzyczasie nasze małe potwory. Co tam u nich? Trzeba je sprawdzić. Jedzie nasza gwiazda. O, widać, radzi sobie elegancko. Zjeżdża z koleżanką. No i hamulce na końcu. My tu znowu tą samą załogą próbujemy nowy szlak. Tam z boku. To będzie ten. Idziemy nim do góry i zobaczymy, gdzie nas powiedzie. The adventure starts here.
Dobra.
Dobra. Hej. <laughs>
Tu. Siadaj.
Nice.
Jaki to... Ała!
No co ty z tą rurką masz?
No bijesz mnie, no przecież bijesz mnie w głowę.
Widzisz, chociaż mam raz możliwość. Brawo.
Ała!
Co to?
Kurwa, mówię, uważaj z tym. <laughs> Dobrze! Co ty robisz?
Jezus, ale zaskoczyłam! Ty, to było dobre! Ja pierniczę!
Okej.
Yeah, thank you!
No tak to jest, jak się śmiejesz.
<laughs> Pan zatrzymał wyciąg! Ale zeskoczyłam, widziałeś to?
Bo ty zamiast schodzić, to tam się produkujesz, człowieku.
Kurczę.
To co, tam w ciemnicy czy tam nie w ciemnicy?
Słuchaj, wyglądam jak Van Diesel normalnie w swoim najlepszym akcie. Bo się przejęłam tą rurą, wiesz, dwa razy już go tam uderzyłam niechcący.
W kasku mu się nic nie stanie.
No, pomyślałam sobie, że jak go zlikwiduję tutaj na wyciągu, to nie będę miała świadków.
Piwnicy i tylko tak delikatnie zrzucić tam te drzewa.
<laughs> No. No, tak myślałam właśnie, no.
Nie?
Ale się trzymał skubany.
I jest jeszcze ważny
O, biedoczek. Ale zobacz.
element, to samemu nie spać.
Zobacz. Ale dziecka się nie zapyta, czy dobrze. A mnie tak. Czyli musiałam wyglądać tragicznie. <laughs>
Nie, no skoczyłaś tak, jakbyś się mu, wiesz, nie był pewien, czy cię nie uderzy w głowę, dlatego zatrzymał.
Tak? Aha, aha.
Ja zobaczę tam tamtą krawędź, czy coś
Ale czułam, jak skoczyłam. Poczułam się przez chwilę frywolnie. Zjeżdżamy znowu. Zielony. Co tu się dzieje? Gdzie ja wjechałam? A gdzie ty pojechałeś? A wyjechałeś poza teren, chciałam ci powiedzieć. Ale tu śniegu. Poczekaj. Ty, ci powiem, że jak jest tak dużo śniegu, to też się łatwo wybaranić.
Bo ten śnieg jest jakiś ciężki.
Nie? Jakiś taki krystaliczny, no sztuczny, no. Nie było najgorzej. O, nie jadą jeszcze raz. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Dobra, włączam tą kamerę, no bo ile można nagrywać, no. <laughs> Jest gwiazda! Brawo, Maja! Ślicznie! Wow! Elegancko! Pięknie, brawo! I to by była kwintesencja tych zjazdów. I tym oto akcentem kończymy tego vloga, zbieramy się do domu, jest 10 wieczór. Żegnamy się.